Cześć, tutaj Paulina Anna, a Ty słuchasz podcastu Paulina Anna Fitness. Jeżeli jesteś ze mną w dniu premiery tego odcinka, to słuchasz go w niedzielę wielkanocną i jest to pierwsza niedziela miesiąca. Ostatnimi czasy właśnie w pierwszą niedzielę miesiąca wrzucam odcinek dotyczący witamin bądź składników mineralnych, ale ze względu na to, że ta data w tym miesiącu jest wyjątkowa, a Wy prosiliście też o różne tematy podcastów ostatnio, stwierdziłam, że nagnę tą zasadę i po prostu wrzucę odcinek o troszeczkę innej tematyce. Święta, nieważne czy to wielkanocne, czy Bożego Narodzenia, to jest szczególny czas, kiedy spotykamy się z rodziną przy stole, biesiadujemy, rozmawiamy. Zdaję sobie sprawę, że nie dla wszystkich ten czas jest tak pozytywny i tak wyczekiwany. Nie będę już w ogóle też <laughs> wspominać o tym, że mamy pandemię i ten czas jest tym bardziej wyjątkowy. I może nie wszyscy możecie się spotkać w tych gronach rodzinnych. Niemniej warto tutaj wspomnieć, że przy tych stołach rodzinnych często te dyskusje się prowadzi na różne tematy i czasem może to prowadzić do różnych sytuacji typu dogadywanie komuś albo wytykanie komuś różnych rzeczy. Po prostu czasem te rozmowy mogą być niekomfortowe i dlatego stwierdziłam, że nagram podcast na temat tego, jak przekonać kogoś do odchudzania, ale w taki sposób, żeby nie naruszać granic tej osoby. Wydaje mi się, że właśnie święta mogą być takim czasem, gdzie pojawiają się pytania, kiedy wreszcie schudniesz, albo może byś się coś poruszał, albo może już dość jedzenia, może nie powinieneś już sięgać po kolejny kawałek, albo wręcz przeciwnie. Może jesteście w momencie, kiedy chcecie jeść zdrowo, pracujecie nad swoimi nawykami żywieniowymi, a tutaj nagle ktoś Wam mówi, że macie wziąć jeszcze jeden kawałek ciasta, bądź spróbować jeszcze czegoś, czego jeszcze nie spróbowaliście. I warto mieć właśnie taką świadomość, powiedzmy, sytuacji i wiedzieć, jak się zachować, ale też wiedzieć, jak po prostu odpierać niechciane ataki, <laughs> można by powiedzieć.
Także zacznijmy właśnie od tego przekonywania kogoś do odchudzania, bo też może być tak, że sami jesteście osobami, które chcą po prostu udzielić jakiejś dobrej rady albo wpłynąć na drugą osobę, ale właśnie nie zniszczyć Waszych relacji i też właśnie nie przekroczyć tych wspomnianych granic drugiej osoby. No i może się zdarzyć, że już przez długi, długi czas próbowałaś bądź próbowałeś pokazać tej drugiej osobie korzyści płynące z utraty wagi czy przejścia na zdrowszy tryb życia, a może próbowałaś bądź próbowałeś przekonać kogoś do włączenia aktywności fizycznej do codziennego planu dnia. No i mimo tych szczerych chęci się nie udało. Dlaczego tak jest? No, pewnie mogło się tak zdarzyć, że podczas wychwalania tego nowego stylu życia i przedstawiania właśnie niezliczonych korzyści, po prostu przedstawiłaś bądź przedstawiłeś korzyści, które są tak naprawdę Twoimi korzyściami. To są Twoje powody, dla których Ty jesz zdrowo, Ty ćwiczysz, Ty gdzieś tam prowadzisz zdrowy styl życia, a to nie oznacza, że właśnie te korzyści to są powody, dla których ta druga osoba również zmieniłaby ten styl życia. I warto właśnie popatrzeć na sytuację drugiej osoby, wchodząc w jej buty, a nie patrząc na pryzmat tej sytuacji przez swoje oczy, dlatego że my mamy inne życie, inny tryb życia, inne potrzeby i tak dalej. Dlatego wymyślając jakieś super rady i rozwiązania danej sytuacji, które nam sprzyjają, tak naprawdę nie będą sprzyjać tej drugiej osobie. Takim przykładem może być to, że na przykład my sobie gotujemy na zapas albo nawet mrozimy jakieś posiłki i mówimy tej osobie, no wiesz, no ja wiem, że to gotowanie może nie jest takie fajne, ale jeżeli ugotujesz na zapas, zamrozisz sobie, to zawsze będziesz mieć taki posiłek, po który możesz sięgnąć niezależnie od tego, w jakiej jesteś, powiedzmy, sytuacji i niedoczasie. A może się okazać, że ta osoba na przykład nie ma w ogóle zamrażarnika. Ja wiem, że to jest po prostu przykład totalnie dziwny, ale może tak być. Mogą to być też inne powody, które są powodami totalnie nie takimi fizycznymi, że ta osoba nie ma dostępu do jakichś, powiedzmy, produktów czy rzeczy, ale to może być po prostu kwestia zasobów psychologicznych, czy zupełnie jakiś inny powód i to, że my dajemy jakąś radę, może totalnie nie zadziałać na tą drugą osobę.
Także nieważne, jak byśmy opowiadali tej osobie, jak super byłoby schudnąć i jak super jest poprawić swoje wyniki krwi, czy w ogóle właśnie zacząć się ruszać, to okazuje się, że to są w ogóle rzeczy, na które ta osoba nie zwraca uwagi. I bardzo często się zdarza, przynajmniej w naszej kulturze, że przekonujemy kogoś, przekonujemy i dopiero w momencie, kiedy ta osoba na przykład musi się przygotować do jakiegoś ważnego wydarzenia w swoim życiu, które może być na przykład ślubem, wtedy dopiero to jest dla niej wystarczająca motywacja, żeby schudnąć. Już pomijam to, że bardzo często zdarza się, że jak już ten ślub się wydarzy, to wszystko wraca powiedzmy do tego, co było przed ślubem i ta osoba wraca do starych nawyków żywieniowych, ale na tamten moment to było to dlaczego tej osoby i to dlaczego, czyli ten powód, dla którego ta osoba stwierdziła, że to jest ten moment, że chce schudnąć. I to jest właśnie bardzo ważne, żeby w całej rozmowie z osobą, którą chcemy zmotywować, jest pomoc w znalezieniu jej tego dlaczego. Dlatego, że każdy z nas ma swoje powody i mówienie takich stwierdzeń na zasadzie, no kiedy wreszcie schudniesz, albo powinnaś zacząć ćwiczyć, albo dlaczego nie udasz się do dietetyka. To są takie stwierdzenia, które bardzo godzą w naszą autonomię, a dla człowieka jako jednostki ta autonomia i możliwość decydowania o samym sobie jest bardzo ważna i to nie zależy w zasadzie od wieku. U dzieci to się sprawdza tak samo. My chcemy po prostu sami o sobie stanowić, sami podejmować decyzje i nie lubimy w momencie, kiedy ktoś nam mówi, co mamy robić. I właśnie słuchając takich rad wujka dobra rada, po prostu pojawia się w nas opór i myśl w stylu, no nie będziesz mi mówić, co mam robić. I pewnie sami w różnych sytuacjach doświadczyliście właśnie takiego oporu. Ja mogę podać przykład z życia wzięty. Niedawno zmieniałam mieszkanie, musiałam je też umeblować. I oczywiście pojawiło się mnóstwo wujków dobra rada i ludzi, którzy chcieli mi doradzić, żeby sobie właśnie to postawić tutaj, a tamten mebel może przenieść na inną ścianę i tak dalej, i tak dalej. No i oczywiście, że otworzył mi się, że tak powiem, przysłowiowy nóż w kieszeni i powiedziałam, a właśnie, że nie i zrobię sobie tak, jak mi się podoba. I oczywiście denerwowało mnie, że ktoś mi mówi, jak mam sobie umeblować mieszkanie, bo przecież to jest moje mieszkanie, więc tak samo to działa w każdej strefie naszego życia, również właśnie w odchudzaniu. I I takie rady nieuwzględniające potrzeb drugiej osoby naprawdę są nie na miejscu. Warto też wspomnieć, że zadawanie pytań na zasadzie dlaczego nie udasz się do dietetyka, to jest pytanie, które nakierowuje na właśnie wszystkie wymówki, które ta osoba teraz może sobie wymyśleć. Dlatego, że pytając właśnie, dlaczego się nie udasz, to ona ma już po prostu całą paletę przykładów przygotowanych, bo nie ma czasu, bo jest to wymagające i tak dalej, i tak dalej. Ale jeżeli zadamy takie pytanie w totalnie inny sposób, czyli co musiałoby się stać, żebyś udał się do dietetyka, albo właśnie nakierowując to pytanie raczej na rozwiązania i na ten tor myślenia, nie na zasadzie, żeby zastanowić się nad wszystkimi wymówkami, tylko wręcz odwrotnie, zastanowić się nad wszystkimi możliwościami właśnie, jak ułożyć sobie powiedzmy przestrzeń, żeby znalazł się ten czas, żeby pójść do tego dietetyka, czy cokolwiek innego tutaj chcecie, o cokolwiek chcecie zapytać. Właśnie w momencie, kiedy też pytamy, czy pokazujemy pewne wartości danej sytuacji, to warto, żeby też być spójnym z tym, co mówimy. Dlatego, że jeżeli sami palimy papierosy, a próbujemy drugiej osobie powiedzieć, żeby przestała, bo jest to niezdrowe, no to jesteśmy mało wiarygodni w tym, co mówimy. I warto po prostu uderzyć się w piersi i też popatrzeć na swój tryb życia. I takie rzeczy szczególnie też mają miejsce w relacji rodzic-dziecko, czyli może się tak zdarzyć właśnie z tymi papierosami, że rodzice sami palą, ale strofują dzieci, że przecież to jest niezdrowe i nie możecie tego robić, ale to może być także na zasadzie słodyczy, że zabrania się dzieciom jedzenia słodyczy, a rodzice gdzieś tam i tak sobie te słodycze podjadają czy trzymają w szafkach. Nie musi się tak stać, że to dziecko to zobaczy, ale bardzo możliwe, że tak będzie. Czy na różnych, powiedzmy, imprezach, przyjęciach czy świętach, czyli warto po prostu <laughs> dawać przykład, ale to nie musi być relacja rodzic-dziecko, to może być jakakolwiek tak naprawdę relacja pomiędzy dwoma osobami, no bo właśnie ta wiarygodność jest niezwykle ważna. I warto tutaj jeszcze dodać, że stwierdzenia typu spójrz na siebie do lustra, nie widzisz jak wyglądasz, albo wiesz, że musisz ograniczyć słodycze i przekąski, bo inaczej nie schudniesz. Takie powiedzmy oczywistości, naprawdę one nic nie wnoszą w życie osoby, którą chcemy zmotywować, dlatego że to są takie oczywiste oczywistości, że te osoby naprawdę to wiedzą. Jeżeli zapytamy kogoś na ulicy, co trzeba zrobić, żeby schudnąć, to każdy po prostu odpowie, trzeba mniej jeść, jeść mniej przetworzone rzeczy, więcej się ruszać i tyle. I jakby nie potrzebujemy do tego specjalisty, ale właśnie problemem jest to, jak to tak naprawdę zrobić. I ja myślę, że też osoby, które mają nadprogramowe kilogramy, albo mają wagę, albo mają lustro w domu i naprawdę są świadome tego, jak wyglądają, ile ważą i jak sytuacja wygląda. I my, przypominając o tym, tak naprawdę w niczym nie pomagamy, bo to są suche fakty, które tylko są w stanie zirytować tą drugą osobę i nie pomagają na pewno w żadnej motywacji. Takie właśnie, powiedzmy, ukąsy nawet mogą negatywnie wpłynąć na naszą relację. Podsumowując, w rozmowie naprawdę dobrze jest szukać powodów tej drugiej osoby do tego, żeby się zmienić. I warto prowadzić całą rozmowę, dialog w ten sposób, aby ta druga osoba dotarła do sedna, do tego konkretnego powodu, dla którego ona chce podjąć tą zmianę. I na pewno na początku, jeżeli rozmawiamy o takich sprawach właśnie jak odchudzanie czy zmiana w jakimkolwiek kierunku, nawet jeżeli zapytamy się siebie, dlaczego chcemy coś zmienić czy coś zrobić, to na wierzch wypływają takie właśnie powierzchowne powody, czy takie powody nawet, które są gdzieś tam powodami grupy społecznej, w której żyjemy, takimi frazesami. To nie są powody naprawdę z głębi serca, dlatego warto drążyć i nawet zapytać, dlaczego kilkukrotnie. Jest taka metoda 5 razy dlaczego, czyli po prostu naprawdę pytamy się 5 razy dlaczego i dopiero ten piąty powód to jest ten powód z serca. I wiadomo, nie warto prowadzić dialogu sztywno, jeżeli zapytamy się kogoś, dlaczego chciałbyś schudnąć i ta osoba odpowiada dlatego, że wyglądałbym lepiej, no ale dlaczego? I tak cały czas pytać, no ale dlaczego? No to będzie sztuczne. Warto to po prostu wpleść naturalnie w W rozmowę i na przykład pociągnąć temat, no dobra, to jeżeli będziesz szczuplejszy, to w zasadzie co da Ci ta sylwetka? Jak się będziesz wtedy czuł? Może w ten sposób. I warto zadawać właśnie takie pytania nie wchodzące w granice, nie przekraczające granic tej osoby i właśnie też nie nakierowujące na negatywne myślenie. Mogę dać tutaj takie przykłady typu, co musiałoby się stać, abyś chciał podjąć tą zmianę, bądź chciała podjąć tą zmianę. I jak myślisz, co musiałabyś zrobić w takiej sytuacji? I tutaj też nakierowujemy tą osobę na to, żeby zastanowiła się nad tym, jakie właśnie te kroki podjąć i potem nawet można zapytać o to, jaki jest najmniejszy możliwy krok do podjęcia, aby wprowadzić tą zmianę. To też wskazuje właśnie na to, że to jest proces, że to są małe kroki, że to nie jest tak, że to się staje z dnia na dzień. Można też pytać właśnie o to, jakie ta osoba będzie mieć korzyści z tej zmiany, bo to bardzo, bardzo podbudowuje motywację drugiej osoby. I właśnie to się łączy trochę też z tym, dlaczego chcemy coś zmienić. Warto też rozmawiać o tym, jeżeli mówimy o motywacji, właśnie o tym, jak bardzo ktoś chce danej zmiany i warto też o to zapytać. Można posłużyć się na przykład skalą, czyli określ mi po prostu od 1 do 10, jak ważne jest dla Ciebie to, żeby podjąć zmianę, czy żeby, nie wiem, schudnąć, cokolwiek. I to jest też ciekawy manewr, dlatego że jeżeli dana osoba powie nam, nie wiem, 4, to naturalnym jest, czy powiedzmy tak zostaliśmy nauczeni, zapytać, no ale weź, no 4 to jest tak mało, może 6 albo może 8. Otóż ta intuicja jest dość <laughs> niepomocna, bym powiedziała, dlatego że jeżeli odwrócimy tą sytuację i zapytamy tę osobę 4, no dobra, czyli w sumie ta Twoja motywacja jest dość duża. Dlaczego nie wybrałeś 2 albo 1? No i ta osoba już znowu nie jest nastawiona na jakieś wymówki, bo gdybyśmy zapytali, dlaczego nie 6, no to już by nam powiedziała, nie mam teraz przestrzeni, albo właśnie jestem zabiegana w pracy, cokolwiek innego. A jeżeli znowu nakierujemy to na spojrzenie od drugiej strony, czyli wow, 4, okej, czyli nie dałeś jednego, nie dałeś dwóch, dlaczego? No i ta osoba już powie, dlatego że mi zależy na przykład na moim zdrowiu, czy zależy mi na tym, żeby zacząć się ruszać, zależy mi na tym, żeby mieć lepszą kondycję fizyczną i te wszystkie właśnie benefity się tutaj ukażą. Ciekawa jestem, czy Z tego podcastu uda Wam się właśnie wyciągnąć jakieś części dla siebie i będziecie mogli to zastosować w praktyce, czy to do motywowania siebie, czy to do motywowania innych. Ja wiem, że ogólny podcast o motywacji już był i bardzo Was zachęcam do tego, żeby jego też odsłuchać. Wrzucę Wam link do tego podcastu w opisie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że skomentujecie mi dzisiejszy podcast, może udostępnicie go w social mediach, albo też ocenicie na wszystkich platformach podcastowych, w zależności od tego, gdzie go słuchacie. Ja Wam życzę wesołych świąt, odpocznijcie, zregenerujcie się i korzystajcie ze świeżego powietrza, ze słońca, a my słyszymy się już za tydzień w serii o witaminach i składnikach mineralnych. Do usłyszenia.